Cześć i witam ponownie na moim kanale. Dzisiaj mam dla Was zakupy z Action. Chciałam podzielić się z Wami tym, co kupiłam przez ostatnie kilka tygodni, mi się wydaje. Ja mieszkam w Belgii, więc kupowałam rzeczy w Belgii i może dosłownie ze dwie rzeczy w Holandii, bo daleko jej nie mam. Więc jeżeli jakieś będę mówiła ceny, to będą one w euro. Ale z tego, co kojarzę i się jakby orientuję, to są dość porównywalne ceny. Jako wiecie, przelicznik z euro na złoty i że jest podobnie, więc tak żebyście wiedzieli. <laughs> Okej, tu mam, zaraz pokażę Wam mój koszyk. Koszyk albo raczej takie pudełko czy coś z moimi zakupami i jedziemy z tematem. Zacznę od tego, co najbardziej wystaje i mi przeszkadza. To akurat kupiłam w Holandii. Takie, wiecie, sztuczne bazie. I mi się wydaje, że jak na sztuczne naprawdę nie wyglądają źle. No zobaczcie. Jakby... Okej, może z bliska widać, że to jest papier, wiadomo, ale z daleka, jakoś wiecie, w jakimś bukiecie albo zdjęcia w tle, albo nawet teraz myślę, czasami do wiązanek ludzie też potrzebują kwiatów sztucznych, wiadomo, znaczy wiadomo, że potrzebują sztucznych kwiatów, ale jako dodatek właśnie. Także mi się wydaje, że spoko. One były chyba za euro za jedne, więc cenowo naprawdę się opłaca. To kupiłam takie trzy głównie do zdjęć w sumie, wiecie, do tła. Kupiłam ręcznik papierowy, który chyba widziałam, że był polecany ogólnie gdzieś na jakimś kanale, który oglądam. Nie testowałam go jeszcze. Przyda się na pewno, więc jestem ciekawa. Niby jest super mocny i mega... Jaki mega? Może po polsku jest napisane. Super chłonny. Ultra silny i super chłonny jest napisane. Więc zobaczymy. Jestem ciekawa tego ręcznika. Następnie taka taca. Ona jest taka, wiecie, welurowa. Było kolorów chyba 4, bo był ten, był czarny, brudny róż i taka ciemna zieleń. I wiem, że też były w Polsce, bo jak dałam mamie znać, to kupiła sobie też taką właśnie tacę. Wiecie, czy to na biżuterię, czy na zegarek zdjąć wieczorem, czy okulary położyć, tak wiecie, to jest takie bardziej miękkie, ale nie jest super miękkie, no tylko wiecie, po prostu takie jest wyłożone. To jest zdecydowanie bardziej miękkie niż ta część. Ale spoko, no mówię, to jakiś coś, jakiś włos. To było za z euro 60. Wiem, że mniej niż na pewno 2 euro, więc kupiłam sobie taką jedną tacę. Ostatnio też były opaski, takie, wiecie, jak się robi na przykład czy to demakijaż, czy pielęgnację, czy maseczkę na przykład. To kupiłam taką opaskę.
Ona kosztowała mniej niż euro na 100%. Było dużo różnych wzorów. Ja sobie po prostu wzięłam taką fioletową. Jeszcze nie używałam, bo właśnie chciałam pokazać, nagrać filmik. Nakładałam ją na głowę, no to jakby wydaje mi się, że jest taka akurat, ale jak na dłużej to może boleć głowa. Takie moje pierwsze wrażenie. Ale jak za 1 euro nie będę narzekała. Kolejna rzecz to jest takie coś. Po polsku to jest wielofunkcyjna szpachelka utwardzone ostrze stali nierdzewnej z końcówką do uderzenia młotkiem. Euro chyba 80 kosztowało i uznałam, że się może kiedyś przydać. Kto wie, jakby my sobie jakby taką swoją skrzynkę z narzędziami składamy. Wiecie, tu da się kupić czasami jakieś śrubokręty, tu jakąś miarkę taką lepszą, tu coś tam i w końcu kiedyś będzie cały zestaw <laughs> potrzebny do remontu, że tak powiem, lub do codziennych spraw. Więc dużo od tego nie oczekuję tak naprawdę. Uznałam, że okej, ma jakieś takie, nie wiem, ten róg może do czegoś się przydać, to nie wiem sobie do czego by było, ale jest. Tak to właśnie jest w Action, jakby wchodzi się po coś, coś innego się zobaczy. W sumie jest fajne, nie jest drogie, może się przydać. Gdzie to kupuję? No cóż. Kolejna rzecz, którą rzeczywiście chciałam kupić i po to pojechałam, to są albumy do zdjęć. Ja wzięłam dwa. Ja ogólnie chciałam taki duży, na zdjęcia takie 10 na 15 chyba, takimi folijkami. Ale te wzory nie były zbyt fajne i wzięłam takie dwa zamykane na wstążkę, takie wiecie, wiązane. One mają papierowe strony i takie pergaminowe przekładki między tymi stronami. Ja kiedyś takie kupowałam albumy, komuś właśnie fajnie jest na prezent zrobić. A tutaj właśnie wzięłam dwa. Na jeden mam już pomysł, wiem dokładnie, co w nim będzie. A na drugi jeszcze pomysłu nie mam, więc one były pewnie po 3 euro, mi się wydaje. Może pokażę wam, jak to wygląda w środku. Także wstążka, można kokardy wiązać. Ups. I w środku jest taka, wiecie, to jest ten pergamin, ja nie wiem, czy to będzie widać. To jest ten taki pergamin, bardzo cieniutki. I to jest strona, której się przykleja zdjęcia. I można, wiecie, i mam takie Albo rogi do zdjęć, które też można chyba kupić w Action, nie pamiętam, ale gdzieś na pewno widziałam, chyba tak. Rogi mam do zdjęć i mam też takie naklejki dwustronne do zdjęć. Taśma dwustronna też wystarczy, jeżeli macie taśmę dwustronną w domu, ale są takie specjalne właśnie do zdjęć też, więc takie są małe kawałki. Także albumy polecam zobaczyć właśnie w Action. I teraz przejdę do takich bardziej rzeczy hobbystycznych. Naklejki. <laughs> Mam jakieś tam, patrzę, jakieś papiery takie ozdobne. Takie, wiecie, naprawdę kreatywne elementy. Zacznę od czegoś, co kupiłam już jakiś czas temu i chyba nie pokazywałam nigdzie. A są to takie książki z naklejkami i kreatywnymi inspiracjami, tak jest napisane. I gdzie ja je kupiłam? Czy je kupiłam w Holandii? Bo szukałam ich, wiecie, jak byłam wczoraj też w Action i szukałam ich i nie mogę ich znaleźć. Wydaje mi się, że kupiłam je w Holandii, jak byłam u brata. Tak mi się wydaje. Albo jak byłam w Holandii, tutaj blisko nas. No nic, pokażę, jak to wygląda. To jest taka książeczka. I w tej książeczce są naklejki i jakby i takie inspiracje typu w takim, wiecie, bullet journalu, co sobie można, takim, wiecie, notesie w kropki, jak sobie można coś rozplanować. Do tego jest trochę i są dalej znowu naklejki. One są zwykle tematycznie jakby ułożone, więc ja po prostu było ich kilka różnych rodzajów. Nie wiem, jak to się... Nie wiem, która forma jest, nigdy nie wiem, która forma jest poprawna. Więc ja sobie, wiecie, przekartkowałam je. O, tu są jakieś, nie wiem, po prostu rysunki. I wybrałam sobie właśnie dwa zestawy, które uznałam, że najbardziej mi się przydadzą. O, to pogoda, ikonki, które mi się najbardziej przydadzą w moim jakby albo bullet journalu, albo jak robię scrapbooking, więc wiecie, i tego naprawdę jest sporo. Za tyle naklejek 2 euro pewnie, może 3, ale tak max 3, więc bardzo się opłaca. Inne naklejki, które też bardzo lubię, to są te, gdzie one są dwustronne. W sensie są dwa arkusze w każdej tej takiej paczce. One kosztują chyba z 80 eurocentów, jeżeli dobrze kojarzę. I te akurat kupiłam, takie były bardziej walentynkowe. Chyba też dlatego były, mi się wydaje, dostępne, bo to było przed walentynkami, jak kupowałam. Więc ja mam takich sporo. A czy nie, że tych konkretnych, tylko właśnie tych takich, że są dwa arkusze z Actiona i ja je bardzo lubię. Inna rzecz to są takie kreatywny zestaw papieru.
Kolekcja z papieru. I to jest takie coś, gdzie ja to pokazywałam kiedyś, tylko chyba na tym drugim kanale moim. Au. Gdzie tu jest jakiś taki, wiecie, papier, to można wyjąć. Takie są arkusze papieru, one są chyba na pół poskładane. Ale dalej mamy też papiery ozdobne, tylko nie chcę, żeby mi się to nie popsuło. Mamy też takie jakby kartki. To sobie można wyciąć. One z tyłu są takie, wiecie, jak pocztówki trochę. Albo takie mniejsze, też do wycięcia, do jakiegoś tam, czy do właśnie kartki dodać, jakby chcą robić kartki, albo w jakimś takim właśnie notesie, scrapbooking, głównie dla mnie to do scrapbookingu. Też jest parę naklejek. Tu są naklejki na przykład. I też są czasami jakieś takie właśnie kreatywne rzeczy typu tu się pisze list na przykład, a tu jest jakaś kolorowanka, więc i to jest również poniżej 3 euro na pewno. Wczoraj zakupiłam sobie takie tusze do stempli. Ja myślałam nad nimi już kiedyś i w końcu kupiłam sobie jedne, żeby je przetestować, czy w ogóle jakby jaka ich jakość jest po prostu, bo nie wiem, bo nie używałam nigdy. Chociaż ten Deco Time to właśnie sporo rzeczy mam od nich, na przykład naklejki te poprzednie były od nich. To jest Deco Time i Craft Sensations. Te dwie firmy są, jest ich bardzo dużo właśnie jest ich pełno w Action, ich rzeczy. Więc przetestuję, nie wiem, czy będą jakościowo ok, ale wzięłam jedne na spróbowanie. I też co wzięłam, to są flamastry. I tak, mam ich dużo. Już Wam mówię, dlaczego. Kupiłam te najpierw parę dni temu chyba, czy tydzień temu. Bo to są, z jednej strony są cienkopisy, a z drugiej strony są takie te brush peny, czyli takie pędzelkowe mazaki. I ja chciałam je przetestować, bo mam inne i te są takie twardsze. Jeżeli Was to interesuje, jeżeli je gdzieś widzicie, to te są takie, one się bardzo mało uginają. Wiecie, jeżeli chodzi o to, można nadal ładnie nimi napisać, ale na przykład jeżeli próbowaliście takich bardzo pędzelkowych i one Wam jakby były zbyt miękkie, bo zbyt jakby ciężko się czasami może używać, to są takie twardsze. Wydaje mi się, że są lepsze dla początkujących.
Tak mi się wydaje, przynajmniej ja bym tak uznała, że te są łatwiejsze w użyciu. No ale kupiłam jedne i wróciłam wczoraj po więcej kolorów. Nie kupiłam wszystkich kolorów, dlatego że jedna paczka była bardzo podobna do tych kolorów, gdzie były właśnie zielenie plus róże. I to jest tak, firma Bruynzeel, tak mi się wydaje. Tu mam Venice Edition, Wenecja. Dalej właśnie to, co pokazywałam, to jest Marrakesz. I to było podobne do Tokio chyba, bo Tokio nie mam, tak. Do Tokio, więc jakbyście byli w Action i by to było, to Tokio i Marrakesz są podobne. Dalej mam Amsterdam. To takie są bardziej bazowe kolory, też jest żółty, który się chowa. New York. Mamy Nowy Jork. Takie ciemniejsze, też również takie, powiem wam, że bazowe. I Rio de Janeiro. Bardzo kolorowe. Takie ciepłe, wesołe kolory, bym powiedziała. Więc kupiłam je, bo były po 2 euro za opakowanie. Odcięło mi nagrywanie. <laughs> Więc co mówiłam, że one były po 2 euro. Nie wiem, czy to się jeszcze nagrało. Za 6 dwustronnych mazaków, gdzie z jednej strony właśnie jest taki brush pen, taki pędzelkowy mazak, a z drugiej strony jest cienkopis. Nie pokażę Wam jedno, jak to wygląda, bo to je otwierałam już, bo je testowałam, tylko włożyłam do pudełka z powrotem. Dobra, niech będzie ten, bo sam wychodzi. Czyli tak, z tej strony jest taki pędzelek, a z tej strony jest cienkopis. Więc fajnie było też, wiecie, właśnie dwa w jednym. Według mnie się bardzo opłaca. I są bez glutenu. Nie wiem jak i nie wiem, dlaczego to było na opakowaniu, ale są gluten free jest napisane. Także wiecie. Okej, mój stos tutaj zaraz wszystko mi spadnie. A, i zapomniałam o ostatniej rzeczy, czyli o pojemniku, który wszystkie rzeczy moje trzymał. Ja kupiłam ten pojemnik, to są te paragony. Ja kupiłam ten pojemnik do moich kosmetyków pustych. Jako że ja robię denko, sobie jakby zachowuję z każdego miesiąca kosmetyki puste. I w sumie w tamtym roku było też z całego roku. To uznałam, miałam takie, wiecie, w takich torbach papierowych. Uznałam, że jak włożę w takie coś, to mi się fajnie koło szafki mieści. O, tak to wygląda.
To mi się mieści fajnie koło szafki, więc wiecie, zastosowań jest mnóstwo różnych na dokumenty, na środki czystości, a ja mam do pustych opakowań na przykład, na zabawki na przykład, mi się wydaje, że spoko, bo wiecie, plastik jakby się złamało, trudno, 2 euro mi się wydaje, euro 70 może, więc można sobie ładnie posortować, także dla mnie super. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o moje zakupy z Action. Ja tam jestem dość często w sumie. Co tydzień są jakieś te nowe rzeczy, czasami sobie zaglądam na gazetki i patrzę, co jest ciekawego. Także, no i oczywiście moja słabość, czyli właśnie naklejki, jakieś takie, wiecie, długopisy, flamastry. Ja takie rzeczy manualne w ogóle uwielbiam. Się staram opanować, bo mam tego dużo. Jedyne co to w sumie, może czego nie do końca polecam, zależy jak się na to patrzy, to są taśmy takie, wiecie, ozdobne. Ja mam ich sporo z Action, a one się po prostu czasami się słabo trzymają. Jakościowo są takie średnie, ale jak chcecie iść na ilość, nie jakość, to zdecydowanie polecam, bo za 3 euro taka kasetka z 20 taśmami może, więc... Ale może kiedyś zrobię taki filmik z moimi must have'ami z Action, jakby to, co ja bardziej polecam z Action. Ale to będzie nie teraz, za parę może miesięcy zrobię różne kategorie typu, wiecie, sprzątanie, hobby, takie właśnie manualne rzeczy. Ale jak na razie to będzie na tyle. Mam nadzieję, że Wam się filmik podobał. Jeżeli tak, to kciuk w górę i subskrypcja. Dajcie znać, co chcecie jeszcze ode mnie zobaczyć. Jakby kanał jest dość nowy, więc jestem otwarta na propozycje, <laughs> więc dajcie znać. Dzięki i widzimy się za tydzień. Pa, pa!